Dzisiaj Wam pokażę domek mojego króliczka, tak on wygląda. I właśnie zaraz się będziemy przenosić. Tutaj jest jego łóżeczko, szafka, na której są cukierki, budzik i taka szafeczka. I tak on sam wygląda. I właśnie tak dla Was to było 5 sekund, ja to wiem. Dla Was to była sekunda, żeby się przenieść w kuchni i w łazience. Ale tak, tutaj mamy nie oczywiście króliczka. I przepraszam, że tu nie ma rzeczy, ale jeszcze ich nie zrobiłam. Tu mam, nie, to nic nie mam już. Tutaj będą jeszcze jakieś rzeczy, no, ale no jeszcze ich nie mam niestety. No tutaj są owoce. To jest marchewka, to jest ogórek. Tutaj jest cały kran i kuchenka. Tutaj jest stół. Tu mamy też, nie? Króliczka znaczy się. I tutaj mamy tak. Tutaj jest ta, jak wchodzimy pod prysznic. No tutaj mamy tego węża, tutaj jest kran. I tutaj mamy jeszcze tą, z góry tu się leje woda. Taki prysznic z góry. Tutaj mamy taki pędzelek. Pokażę Wam, do czego on w ogóle służy. Tutaj jest taka paletka, którą on sobie tutaj przyczepię na łapkę. I my możemy tutaj na różowym dać, pomalować mu nosek i tutaj łapki. Przepraszam, jak są jakieś dźwięki w tle, ale to telewizor. Przepraszam Was najmocniej, no ale niestety. Musi być włączony telewizor. No i tak on wygląda. Teraz przejdziemy się do garderoby. Jesteśmy już tutaj w garderobie i tak ona wygląda. Czyli po prostu ten pierwszy wapń. No i zaraz wam pokażę ubranka, jakie mój króliczek ma. Mamy pierwszy strój bardzo stylowego królika. Tutaj jego piżamka, jego strój zimowy, jego ostatni outfit z takim kremikiem na twarzy. I tak on wygląda w jego piżamce. On to potem oczywiście zmywa. Tak on wygląda. I sobie wszystkiego już od początku. Tutaj mamy kurtkę. Do tej kurtki mamy jeszcze czapkę. Tutaj są te kremiki w tym. Takie malutkie plasterki jako kremiki. Tutaj oczywiście tak osobno to tak wygląda jego piżamka. Te kremiki to może zabiorę. Dobra. I tutaj mamy jeszcze jego opaskę na oczy. Wam jeszcze nie pokazałam, jak on wygląda, tak? I tak on wygląda samodzielnie. Te jego stylowe okularki.
Jego piękny, stylowy łańcuch. No i jego oczywiście ta jego chusta, która tak ładnie wygląda sobie. Ja mam nadzieję, że to jest taka piżamka taka letnia. No to jak jeśli odcinek Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapki i subskrypcję. Pa, pa!